Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że mężczyzna patrzył ci głęboko w oczy tak intensywnie, że czułaś, jakby próbował odczytać twoją duszę? Ta chwila, kiedy świat zwalnia, zostajesz tylko ty i jego spojrzenie. Żadnych słów, żadnego ruchu, tylko niewypowiedziana energia wypełniająca przestrzeń między wami. Co to znaczy, gdy mężczyzna patrzy ci w oczy i nie odwraca wzroku? Czy to pewność siebie? Czy to pociąg? A może coś głębszego? Dzisiaj zagłębimy się w psychologiczną prawdę kryjącą się za bezpośrednim kontaktem wzrokowym mężczyzny i tym, co naprawdę mówi on o jego uczuciach, intencjach, a nawet duszy. Psychologia mówi, że oczy to nie tylko okna duszy. Są one zwierciadłem pragnień, emocji i ukrytych prawd. Jeśli zwrócisz uwagę na to, jak mężczyzna na ciebie patrzy, możesz odkryć to, czego boi się lub jest zbyt dumny, aby powiedzieć na głos. Usiądź wygodnie i oglądaj do końca, ponieważ niektóre sygnały są subtelne, ale ujawniają wszystko. Nauka o kontakcie wzrokowym. Zacznijmy od tego, co nauka odkryła na temat kontaktu wzrokowego. Z psychologicznego punktu widzenia bezpośredni kontakt wzrokowy jest jednym z najsilniejszych sygnałów niewerbalnych, jakie posiadają ludzie. Stymuluje głębokie połączenie emocjonalne i uruchamia społeczne obwody mózgu. Kiedy ktoś patrzy na ciebie przez ponad 3 sekundy, zwłaszcza w spokojny i skupiony sposób, aktywuje się układ limbiczny, ta sama część mózgu, która odpowiada za przetwarzanie emocji i pobudzenie. Dlatego intensywny kontakt wzrokowy często przyspiesza bicie serca, powoduje pocenie się dłoni lub płytki oddech. Badania pokazują, że w kontekście romantycznym długotrwały kontakt wzrokowy zwiększa uczucie pociągu. W rzeczywistości słynny eksperyment psychologa Artura Arona wykazał, że dwie nieznajome osoby, które patrzyły sobie w oczy przez zaledwie 4 minuty, często zgłaszały poczucie głębokiej więzi, a niektóre nawet zakochały się w sobie. Taka jest psychologiczna siła spojrzenia. Omija ono słowa i logikę, docierając do emocjonalnej pamięci i pierwotnych instynktów. Kiedy więc mężczyzna patrzy na ciebie dłużej niż zwykle, głębiej niż zwykle, nie jest to tylko spojrzenie, ale wiadomość. 7 rodzajów kontaktu wzrokowego i ich znaczenie. Teraz przeanalizujmy 7 typowych rodzajów kontaktu wzrokowego, które może nawiązać mężczyzna i co każdy z nich mówi o jego uczuciach do ciebie. Po pierwsze, długie spojrzenie. Patrzy na ciebie i nie odwraca wzroku, nawet gdy na niego patrzysz. Nie jest to agresywne. Jest to spojrzenie miękkie, głębokie i pełne niewypowiedzianych emocji. Często jest to silny wskaźnik emocjonalnego lub romantycznego zauroczenia. On nie tylko patrzy, on cię chłonie. Po drugie, szybkie odwrócenie wzroku. Zauważasz, że on się na ciebie patrzy, ale gdy tylko to dostrzegasz, szybko odwraca wzrok. To nie jest brak zainteresowania. To nieśmiałość lub strach przed byciem przyłapanym.
Często zdarza się, gdy mężczyzna jest tobą zainteresowany, ale nie ma wystarczającej pewności siebie, aby to bezpośrednio okazać. Psychologia nazywa to spojrzeniem zahamowania. On cię pragnie, ale boi się, że się o tym dowiesz. Po trzecie, półuśmiech i kontakt wzrokowy. Kiedy patrzy ci w oczy i uśmiecha się subtelnie, jest to podświadomy znak, że czuje się swobodnie i jest dla ciebie atrakcyjny. Pokazuje, że czuje się w twoim towarzystwie swobodnie i zaprasza cię do swojej emocjonalnej przestrzeni. Po czwarte, intensywne spojrzenie. Nie jest to tylko patrzenie w oczy. On bada twoją twarz, oczy, usta, a nawet mimikę. To pokazuje, że jest tobą zafascynowany i nieświadomie próbuje odczytać twój nastrój i reakcję. Często jest to oznaka głębokiej ciekawości i romantycznego zainteresowania. Po piąte, patrzenie z daleka. Zauważasz, że patrzy na ciebie z drugiego końca pokoju, ale nigdy nie podchodzi. Może to oznaczać, że cię podziwia, ale czuje się niegodny, jest zdenerwowany lub niepewny twoich uczuć. Taki kontakt wzrokowy często odzwierciedla wewnętrzny konflikt, walkę jego pragnienia z wątpliwościami. 6. Utkwione spojrzenie podczas rozmowy. Kiedy mężczyzna utrzymuje kontakt wzrokowy podczas rozmowy, zwłaszcza podczas poważnych lub emocjonalnych tematów, pokazuje, że jest naprawdę zaangażowany i głęboko cię szanuje. Tego rodzaju spojrzenie ujawnia szczerość i więź. 7. Kontakt wzrokowy podczas ciszy. Jeśli patrzy ci w oczy, gdy nie padają żadne słowa, ta cisza jest głośna. To nie przypadek. To jego dusza próbuje przemówić do twojej. Co kontakt wzrokowy mówi o jego osobowości. Kontakt wzrokowy to nie tylko kwestia atrakcyjności. Odzwierciedla również osobowość mężczyzny. Oto, co mogą zdradzać różne zachowania. Pewni siebie mężczyźni. Pewny siebie mężczyzna naturalnie utrzymuje kontakt wzrokowy. Nie boi się być widzianym ani patrzeć na ciebie. Jego spojrzenie jest stałe, spokojne i świadome. Prawdopodobnie jest emocjonalnie dostępny i chętny do nawiązania kontaktu. Kiedy pewny siebie mężczyzna patrzy na ciebie z intencją, zazwyczaj oznacza to, że postrzega cię jako kogoś ważnego. Nieśmiali lub introwertyczni mężczyźni mogą odczuwać kontakt wzrokowy jako zbyt intensywny. Mogą spuszczać wzrok, odwracać się lub rzucać tylko krótkie spojrzenia. Ale kiedy już utrzymają wzrok, ma to znaczenie. Nie marnują tej chwili. Mówią, widzę cię. Po prostu nie wiem, jak ci to powiedzieć. Dominujący lub alfa mężczyźni używają kontaktu wzrokowego jako formy kontroli i asertywności. Jeśli jego spojrzenie wydaje się bardziej intensywne, niemrugające, a nawet wyzywające, może to być test, aby sprawdzić, jak zareagujesz. Niektórzy z tych mężczyzn używają kontaktu wzrokowego, aby zwrócić na siebie uwagę lub zaznaczyć dominację, zwłaszcza w sytuacjach towarzyskich lub podczas randek. Ale bądź ostrożna.
Dominacja bez empatii może przerodzić się w manipulację. Mężczyźni emocjonalnie inteligentni. Ich kontakt wzrokowy jest dostosowany do sytuacji. Jest delikatny, gdy jesteś emocjonalna, bezpośredni, gdy muszą być szczerzy i figlarny, gdy atmosfera jest lekka. Ci mężczyźni używają oczu jako pomostu między swoimi emocjami a twoimi. Albo gdy kontakt wzrokowy oznacza, że się w tobie zakochuje. Istnieje szczególny rodzaj kontaktu wzrokowego, który wykracza poza zainteresowanie, urok, a nawet pożądanie. To spojrzenie emocjonalnego poddania się. Oto 5 oznak, że zakochuje się w tobie po tym, jak na ciebie patrzy. Po pierwsze, jego oczy stają się łagodniejsze, gdy na ciebie patrzy. To nie tylko pociąg, ale podziw, wrażliwość i uczucie zawarte w jednym spojrzeniu. Po drugie, patrzy ci w oczy w emocjonalnych momentach. Niezależnie od tego, czy jesteś smutna, śmiejesz się, czy jesteś poważna, jeśli utrzymuje kontakt wzrokowy, to znaczy, że jest otwarty na twoje emocje. Po trzecie, patrzy na ciebie, kiedy nie patrzysz. A kiedy go przyłapiesz, nie udaje, że tego nie robił. Po prostu uśmiecha się, jakby był dumny z tego, co widzi. Po czwarte, jego kontakt wzrokowy jest delikatny, ale głęboki. On nie tylko patrzy na ciebie, on patrzy w ciebie. To emocjonalne prześwietlenie, cicha wyznanie. Po piąte, patrzy na ciebie, jakbyś była jedyną osobą w pokoju. To intensywne spojrzenie, które ignoruje tłum, chaos i hałas. To miłość próbująca wyrazić się bez słów. Jak reagować na jego kontakt wzrokowy? Jak więc zareagować, gdy mężczyzna patrzy na ciebie w ten sposób? To zależy od tego, co czujesz. Jeśli jesteś zainteresowana, delikatnie odwzajemnij jego spojrzenie. Niech twoje oczy powiedzą, też cię widzę. Uśmiechnij się. Niech przemówi cisza. Jeśli nie jesteś pewna, utrzymaj kontakt wzrokowy przez chwilę, a następnie spójrz grzecznie w inną stronę. Nie musisz nic mówić. Twoje oczy wyznaczą granice. Jeśli czujesz się niekomfortowo, nie odwzajemniaj spojrzenia. Przesuń ciało, oderwij wzrok, a nawet zwróć uwagę, jeśli jest zbyt intensywne. Twoja wygoda jest ważniejsza niż ciekawość, ale jeśli serce bije ci szybciej, gdy on na ciebie patrzy, nie bój się tego okazać. Czasami największe historie miłosne zaczynają się od jednego spojrzenia. Oczy nigdy nie kłamią. Prawda jest taka, że oczy nigdy nie kłamią. Zdradzają to, co ukrywa usta. Ujawniają to, co serce chce chronić. Mężczyzna może powiedzieć, że jest po prostu przyjazny, ale jego oczy, jego spojrzenie mówią więcej niż słowa. Mówią, zauważyłem cię, podziwiam cię, pragnę cię, chcę, żebyś mnie też zauważyła.
Więc następnym razem, gdy mężczyzna nawiąże z tobą bezpośredni kontakt wzrokowy, nie traktuj tego jako przypadkowego spojrzenia. Zatrzymaj się. Zwróć uwagę, ponieważ za tym spojrzeniem może kryć się wyznanie, pytanie lub cicha obietnica. Psychologia kontaktu wzrokowego to nie tylko nauka, to rozpoznanie duszy. Czasami jedno spojrzenie może zmienić wszystko. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłaś takiego spojrzenia, napisz komentarz poniżej i opowiedz nam swoją historię. A jeśli ten film pomógł Ci zrozumieć, co naprawdę oznacza kontakt wzrokowy, daj mu lajka i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej informacji na temat ludzkich zachowań i relacji. Ponieważ tutaj nie tylko rozmawiamy o psychologii, ale odkrywamy prawdę ukrytą w tym, co widoczne.